Jest to druga edycja projektu, który realizujemy wspólnie z Kaliną. Pierwsza edycja miała miejsce w zeszłym roku w Kaczym Bagnie. Jest to projekt w tematyce tanecznej, w którym wszyscy uczestnicy biorą udział w warsztatach szkoleniowych, podwyższają swoje kwalifikacje. W tym roku zaprosiliśmy łącznie dwadzieścia pięć osób z Ukrainy, Mołdawii, Hiszpanii, Rumunii oraz Polski. Wszyscy znajdujemy się teraz w Toruniu, ponieważ tutaj wybraliśmy to miejsce jako miejsce, w którym prezentujemy naszego flashmoba, który jest jakby owocem e, pracy naszej dziesięciodniowego szkolenia, tak?
Pracy całe, całej. Podczas szkolenia uczymy się różnych technik tanecznych. Przede wszystkim są to techniki, które nie są do końca znane, czyli bardzo innowacyjne, które, dzięki którym każdy z uczestników może się uczyć, nauczyć czegoś nowego. Między innymi afro jazz, C-walk, locking, contact improvisation i ruch sceniczny, wyraz sceniczny. Także to są takie rzeczy, które każdemu z nas pomagają pracę, w pracy z ludźmi, w nauczaniu tańca, ponieważ większość z uczestników jest choreografami lub sami reprezentują grupy jakieś taneczne i to jest ich pasja.
Też jeśli chodzi o warsztaty, część z tych warsztatów była organizowana bezpośrednio przez nas, bezpośrednio dla uczestników, żeby jakby sprostać im oczekiwaniom. Natomiast mieliśmy też sporo miejsca w harmonogramie, żeby uczestnicy sami mogli poprowadzić warsztaty dla siebie, podzielić się własnymi umiejętnościami, własnym doświadczeniem, pokazać to, czego oni potrafią, a być może ktoś inny nie potrafi. Także każdy mógł się od każdego uczyć, nie tylko na zajęciach, nie tylko na warsztatach, również podczas jakichś jamów tanecznych, imprez tanecznych, które cały czas codziennie odbywały się.
Każdego dnia.
Aha.
<laughs> Dlaczego Toruń na flashmob?
Dokładnie.
Toruń jest bardzo, bardzo pięknym miastem. Chcieliśmy też pokazać uczestnikom troszeczkę polskiej kultury, troszeczkę polskości, żeby zobaczyli, jak ludzie w Polsce żyją. I również w Toruniu jest dużo zabytków, dużo fantastycznych miejsc, których, o których myślę warto, warto, warto się zainteresować.
Dodatkowo oprócz tego, że robiliśmy tutaj flashmoba, przygotowaliśmy też grę miejską, która w jakiś sposób miała sprowokować wszystkich do aktywnego uczestniczenia w niej, aktywnej komunikacji ze społecznością lokalną, ponieważ zadania były tak skonstruowane, aby każdy z uczestników musiał z kimś porozmawiać, musiał tutaj nawiązać ten kontakt, także też w sposób interaktywny poznawali miasto, jakim jest Toruń.
Musiał się czegoś dowiedzieć o tym mieście.
W chwili obecnej mają czas wolny, więc zapewne gdzieś tutaj można ich spotkać, tańczących, rozmawiających.